Bardzo żałuję, że nie mogę czekać z tobą na ten wypis, no ale sama rozumiesz. Umówiłam się ze Stasiem na budowie na kawkę.
Rozumiem, Beatko, przecież nic się nie dzieje.
Albo nie żałuję. Zostawiam cię tutaj w dobrych rękach, a raczej najlepszych.
Pa, Beatko, pozdrów Staszka.
Dawid, hej.
Cześć, piękna. Cześć. Cudownie wyglądasz. Jaka niespodzianka. Pięknie wyglądasz.
Dzięki.
Ale
Ty też.
co ty tutaj robisz?
Wiem, że jesteś zabiegany, ale chciałam dać ci to osobiście.
No gratuluję, bardzo się cieszę.
Ja też. Mam nadzieję, że będziesz.
No jak mógłbym nie być na waszym ślubie? Pewnie, że będę. Zresztą i tak dawno nie byłem w Berlinie.
Wika też się ucieszy. Będziesz z osobą towarzyszącą, tak?
No, może.
Wiedziałam, że ktoś jest. No to opowiadaj.
Dobra, ale nie tutaj, chodź. Mam małą przerwę.